Z tej strony Lena i dzisiaj y, będzie odcinek z wysypy. Jestem chora, dlatego że gardło mnie boli <clears throat> i w ogóle kaszlę. I no, niedobrze mi jest, ale przejdźmy. Jestem na swoim głównym koncie, gdzie chciałabym wam powiedzieć, że um, dostałam prezenty. Ale to też nie o tym. W ogóle dzisiaj będziemy sobie no, no różne rzeczy robić. Bo jakby no, dostałam takie. Mam tu prezenty, to nie. W ogóle z mojej listy życzeń, także się bardzo cieszę. Najpierw sobie może zrobimy jakiegoś luczka, bo e, no fajnie by było. W ogóle jak chcecie trzy, dwa odcinki dziennie, bo e, bo e, jakby chciałam się nagrywać dwa, ale jakoś mi tak nie wychodzi dziennie. I jest jeden i jeżeli chcecie codziennie dwa albo trzy filmy, no to kliknijcie serduszko. Okej, a więc e, myślę, że najpierw możemy e, zdjąć... Żabka fajnie wygląda. Zdjąć wszystko. I te spodnie, ja myślałam, żeby do tego to założyć. I włosy te. Albo może jakieś inne włosy, na przykład te albo te, te. W ogóle mam takie dwie pary, tylko że kumacie, że one są inne, bo te są tu jasne, a te są tu ciemniejsze. Dobra, myślę, że tamte pierwsze włosy są najlepsze, chyba że te... Nie, te włosy są najlepszą opcją do tego. Tak myślę przynajmniej. I e, no nie wiem, co możemy założyć. A w ogóle, e, bo ja dostałam bananka. E, w ogóle ja dostałam... A, ja podarowałam. Ja podarowałam, to już jest inna sprawa. Ale ja dużo rzeczy podarowałam.
Trochę mi ich szkoda. Bo na przykład ja tą bluzkę lubiłam, tą sukienkę, to i to. No ale trudno. E, dostałam bananka, ale nie wiem, czy go otworzyłam. Bo dostałam bananka. Słuchajcie, napiszę do tej osoby, czy jej się zwrócił ten bananek. Okej, słuchajcie, okazało się, że ta osoba po prostu mi tego bananka nie wysłała i odwdzięczyła mi się za to, dlatego że a, ja jej coś wysłałam i ona mi coś wysłała i ja chciałam tego bananka, ona mi nie wysłała tego bananka. E, także no odwdzięczyła mi się, że mi dała grafa i ogólnie osiem prezentów. Fajnie, co nie? E, także otwieramy. To jest taka spódniczka. Ona mi dała rzeczy za level ogólnie. E, no i po prostu e, nie wiedziała, że jej tego bananka nie, tego nie wysłała, także no spoko. E, I mi dała osiem procent za to i tego bananka, czyli siedem. E, no i okej. Taka bluzeczka. Taka i tu będzie nasz bananek. Jest nasz bananek! Bananek na głowę ogólnie. Także fajnie. Bo bardzo chciałam tego bananka, dlatego że on mi by pasował do looka takiego. Mm, ale bez tego bananka bym nie działała nic. Um, z tym lookiem. W ogóle idziemy sobie teraz w butki. I to są męskie buty z tego, z tych zadanek. Myślę, że jakieś bym sobie założyła. Ten nie. No, ale na przykład ten. No to ten mogę założyć w sumie, no bo... Halo, ale czy ten bananek będzie pasował do y, tych włosów? Gdzie mam tego banana? Gdzie ten banan jest? O, jest. No, do tych włosków nie będzie pasował, także z tego looka nie będzie niestety bananka. I jeszcze jakieś akcesoria bym właśnie dodała. E, ta torebka nawet ok. Ten naszyjnik też ok. Plasterków nie będzie widać, ale ok. I piegi. A to chyba plasterki mi się zajmują. A nie.
No to chyba ok, taki look. Sobie tu jeszcze to zrobię. Tak. Znaczy nie będę już kombinować może. Dobra. Myślę, że taki łuczek będzie fajny. O, także ok, to będzie dwudziesty chyba czwarty. Dwudziesty czwarty to będzie, tak. <clears throat> Okej. I teraz yy, myślę, że mogę sobie zobaczyć. Za dwa dni się odblokowują kolejne zadanka, a ja teraz popytam, czy dadzą mi prezenty, dlatego że chcę zebrać na odcinek. Troszkę tu dalej stoi, ona tu stoi przez pięć godzin już. Dobra, nie wnikam. Okej. Czy da... No nie. Tak, ktoś prez na odcinek. Hej, czy da ktoś pre... Prez, prez. Ona ma fajną, ale ona ma fajnego zwierzaczka w ogóle. Na serio, ona miała taką czarownicę jakby. Ale fajne. Dobra, tu nie jest nikt na czacie, żeby może idziemy sobie do tego. I hej, hej, czy... Aha, no to fajnie się gada. Mm. W ogóle to jest... Tego weźmiemy sobie. No tu zająć się też nikogo nie będę. No jak? Skatepark może. Hej. Czy da ktoś prez na odcinek? Hej, czy da ktoś prez... Prez Odcinek. Mm, pójdę sobie zaprosić. Dobra, nikt tutaj nic nie mówi, także trochę mi przykro, bo jest jedna osoba. Chyba że tu nie, nie ma nikogo. No bo jest jedenasta trzydzieści dwa, to może dlatego nie ma. Ale ok. O! Niebieski motylek mnie zaprosił. A niebieskie motylki chyba to jest. Damy grać to. A no nie. Ja tak nie zapraszam, no ale nie przyjmuję zaproszeń, ale... Hej, czy dasz prezy na odcinek? Please. Dobra, nie będę nikogo tu zmuszać, tak? Dobra. Ale ona ładną... A skąd ona ma takie ładne pie... Jak ona znalazła takie ładne... Ja cię... Okej. Jakby... E, idziemy do kawiarni. Hej, czy da ktoś prezent od... W ogóle tu jest tylko jedna osoba. Nie wiem, chwilę trochę. No jakby... To się jak... To się przekonasz. Dobra, idziemy sobie. Jezus, jak ja nie widzę, jak nie ma nikogo na czacie. Hej, y, hej, hej, hej! Czy da... Czy da ktoś prezent na odcinek?
Bez urazy, ale ona brzydko <laughs> wygląda. Znaczy, to nie mój gust, no bo tak wszystko nawaliła na siebie, tak co ma? Bez kitu. Może dlatego, że się śpieszę, bo nie ma <laughs> nikogo, a jakby jeszcze nie jadłam śniadania i w ogóle dopiero co wstałam, dlatego, że jestem taka słaba. I może dlatego, wiesz, jestem chora. Na serio, jestem tak chora, że to jest skandal. Jest, by the way. Czekajcie, czy ja zmieniłam nazwę może? Bo ja już nie pamiętam, ale wydaje mi się, że Lena Ty się nazywam. <clears throat> Przepraszam bardzo. E, dobra, no. A, ja się nazywam Lena. Um, sorry, <laughs> Lena się nazywam. <gasps> W ogóle by the way. A, sorry, nazwę z, zmieniłam na Lena. <laughs> A sorry, nazwę zmieniłam. X D w ogóle. Bo ja nawet nie wiem, jak ja się nazywam. Jezus, naprawdę. Tak mnie boli głowa. W ogóle bym sobie jakieś kluczyki kupiła. To może z jajem. Ty te, tego. Dobra, ale na kluczyku biżuterię. O, te bym sobie kupiła. Ale no, nie pasują. No sorka. Nie pasują, nie będę kupowała coś, co mi nie pasuje, tak. W ogóle biżuteria jest droga. Jest. Sk. Dobra. Zdję... Zdjęcie wysłać. No bo by the way, jak ja teraz nagrywam, to musi być taki kanał.
Jezus, ale ludzie są upierdliwi. Bo oni nie znaleźli. No to fajnie. O Jezus, sam. Dobra. Bym sobie coś kupiła. O, te kolczyczki. Ale nie, brzydko wyglądają. A to? Albo te kolczyczki. Tylko że one są drogie. W ogóle mogę sobie jakiegoś luka zrobić, bo w sumie. Dobra, bo ta osoba mi coś napisała. A nie, nie napisała mi. Dobra, zdjęcie jej wysłę. Jak nie wie, jak w ogóle się szuka w Google. <laughs> Dobra. Dobra, wys... Dobra, muszę iść na mój profil. Ja pierdzielę.
Zawsze lubiłem robić szalone rzeczy.
Mm-hmm. Mm-hmm. Dobra. No, wyszukajmy sobie Lena. Poczekaj. Ej, rzeczywiście. Dobra. Mm. Mm. Dobra, poczekajcie, bo ja nie wiem, jak się wchodzi. Mój kanał. Elwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. Elwina, patrz, syna. Elwina, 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 Elwina. Dobra. O, tak zrobię to. Wyślę to na M S P. Ale ludzie są upierdliwi. No serio, no. Jak mówię, że coś jest, to oni mi nie wierzą. Z M S P. Dobra, bo mi się ekran jeszcze popsuł. Jezus. Jak ja nienawidzę być chorą. No serio, ja bym poszła do szkoły, oddałabym wszystko, żeby nie pójść do szkoły.
Żeby pójść do szkoły i nie być chorą. No na serio. No bo kto, kto lubi być chory? Dlatego, że by the way, nie pójdę do, nie pójdę do szkoły, tak. No i dlatego pewnie w ogóle wziąłem z, z galerii. Galeria. Galeria. Yy, dowód. Dowód. Do, dowód. Dowód publiczny. W ogóle. Dobra, by the way. O, dobra. <clears throat> Ok, to wys... Wyś... Wyślę za godzinę. Podała. W ogóle. W ogóle jakby dzisiaj robię taki odcinek, że po prostu tego. Ono ładny skin. Taki luźny odcinek. Już mnie jedna osoba dzisiaj zdenerwowała. Jezus, jakie to jest bezkość. Ech, dobrze. W ogóle kto to napisał? A no takie. Bo...
Hmm, ale się zachowuje jak typowy dwulatek. Ej, ja nie wiem, co tu się dzieje. Dobra. Bo ktoś tu wysłałam X D. O, elo! W ogóle. Elo, weszłaś teraz, fajnie. Chora jest. Jestem na zdjęcia. Hmm. <clears throat> W ogóle wyślę, w, o Jezus, wyś, wyślę jej ogólnie prezencik, bo ona, ona jest dla mnie bardzo miła, jakby. By the way. Czy ona ma coś w liście życzeń w ogóle? Ona ma V I P a, a ja <laughs> nie mam. Także w ogóle to jest czasu, że ona w ogóle mnie lubi, jak ma V I P a. Bo dużo osób mnie nie lubi, jak ma V I P a. No. Mi wysłała ładnego. Może te włoski na przykład. No, tylko które? Jasne czy ciemniejsze? Ja wyślę je jaśniejsze. Dobra. Teraz nie zobaczę się czuję, ale... Tak. Oj. Co nie... To nie dobrze. Dobra, jak ona nie widzi tego zdjęcia, to jakaś jest w ogóle nazwa dowód.
Wiem. Było, ale pisać, pisać mi się nie chce. No to, to, no to, to, to gdzie jest dobrze? No to dobrze. Tu, tu, ru. W ogóle niedługo wbijam do trzynastego levelku, także polecam. Ogólnie papa, to koniec tego odcinka.